Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w piątek, piąteczek, piątunio. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, zgodnie z obietnicą, pokażę wam kurnik, który ptaszyńca się nie boi. W poprzednim poniedziałkowym odcinku obiecałem wam pokazać mój nowy kurnik. Określiłem go jako kurnik, który ptaszyńca się nie boi. Jednakowoż ma on więcej zalet, nie jest to jego jedyna cecha. I chociaż stoi już u mnie od kilku ładnych dni, to ilekroć na niego spoglądam, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i cieszę się, że, że go mam. Zobaczcie, jest to kurnik marki Kerbl, marki, którą ostatnio dość sobie mocno upodobałem. Marki, która budzi moje zaufanie. Ale do brzegu. Dlaczego ten kurnik ptaszyńca się nie boi oraz o innych jego zaletach i właściwościach właśnie w tym odcinku chciałbym wam opowiedzieć. Ale może zacznę od początku. Kurnik zbudowany jest z tworzywa sztucznego. Kiedy widziałem ten kurnik na obrazkach, na zdjęciach, gdzieś tam na stronie producenta czy sprzedawcy, pomyślałem sobie, że no nie do końca jestem pewien co do jakości czegoś takiego jak kurnik plastikowy. No bo jak to? Wszystkie moje kurniki, które do tej pory y, użytkuję i które wybudowałem, chciałem pokazać, ale y, nie widać stąd, są zrobione, są zrobione z drewna, a tutaj kurnik plastikowy. Jak to się będzie sprawdzało w praktyce? Jaką wytrzymałość ma taki kurnik? Jakimi właściwościami charakteryzuje się ten, ten plastik, to tworzywo? Obawiałem się, że być może kiedy upadnie, albo kiedy stuknę mocniej, albo kiedy się przewróci, że to się wszystko może na przykład połamać, bo, no bo przecież zrobione jest z tworzywa. Okazuje się, moi drodzy, że tworzywo, z którego zrobiony jest ten kurnik, jest tworzywem bardzo, ale to bardzo odpornym. Jest dość elastyczne.
ale zarazem sztywne, więc cała konstrukcja tego kurnika dzięki temu, że zrobiony jest z takiego, a nie innego tworzywa, również jest sztywna i stabilna. Kurniczek, jak widzicie, wyposażony jest w kółeczka, czyli jest to kurnik mobilny. Zaletą takiego mobilnego kurnika jest to, że bez problemu można, można go przemieszczać i kiedy na przykład kurki wydziobią trawę w jednym miejscu, możemy z kurnikiem przejechać w inne miejsce, gdzieś, gdzie jest więcej trawy, gdzieś, gdzie te warunki się różnią. A mówiąc żartem, taki mobilny kurnik razem z kurami możemy nawet zabrać ze sobą na wakacje. To już tak w formie żartu powiedziałem, ale ten kurnik naprawdę można przemieszczać. Cała konstrukcja jest dość lekka, więc jedna osoba bez problemu sobie z nim poradzi. Zobaczcie, on tutaj ma taką dodatkową wajchę, taką dodatkową dźwignię, za którą możemy złapać i ten kurnik na tych nogach przemieścić. Co do samej konstrukcji, ktoś, kto potrafi posługiwać się kluczem i potrafi wkręcać śrubki, bez problemu poradzi sobie z montażem tego kurnika, ponieważ instrukcja, która jest dołączona do całego zestawu, bardzo jasno i czytelnie pokazuje pismem obrazkowym, w jaki sposób krok po kroku taki kurnik trzeba montować. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie tutaj precyzja umieszczenia wszystkich otworów montażowych, wszystkich gwintów. Gwinty e, zrobione są z mosiądzu, zobaczcie, i bardzo fajnie zatopione w tym, e, w tym plastiku. Nie ma żadnego problemu, aby śrubą trafić do gwintu. Wszystko jest łatwe, proste i czytelne. Także powtarzam raz jeszcze, osoba, która potrafi przykręcać śrubki i potrafi czytać obrazki bez problemu, poradzi sobie z montażem takiego kurnika. I z perspektywy czasu, jak przypominam sobie, ile pracy i pieniędzy kosztowało mnie wybudowanie moich kurników, kurników drewnianych, to myślę sobie, że dla kogoś, kto nie chce się bawić w stolarza, cieśle, budowniczego kurników, zakup takiego mobilnego kurnika z tworzywa jest rozwiązaniem idealnym.
Jeżeli chcesz sobie postawić taki kurnik, nie wiem, na swojej posesji, czy na swojej działeczce, czy po prostu chcesz hodować na własny użytek tych kilka, sześć czy siedem kurek, to w takim kurniku one bez problemu i z powodzeniem mogą sobie żyć, mieszkać. Taki kurnik będzie przyjemny do życia zarówno dla naszych kurek, jak również bardzo przyjazny w obsłudze dla hodowcy, dla użytkownika. I może przejdę teraz do pokazania Wam wraz ze szczegółami, w jaki sposób można obsługiwać, otwierać, zamykać, czym charakteryzuje się ten kurnik, jak wygląda jego budowa w środku. I zacznę od tych przednich, przestronnych, dużych drzwi, które posiadają zamknięcie, które są przeszklone. Oczywiście nie jest to szkło, jest to tworzywo, ale dzięki tak dużemu przeszkleniu nasze ptaki będą miały odpowiednią ilość światła, co pozytywnie wpłynie na ich cykl codziennego życia. Jak powiedziałem, dzięki zamknięciu żadne drapieżniki nie dostaną się do środka, a w środku wygląda to, zobaczcie, następująco. Rzeczą, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, bo nie wiedziałem o niej, to od razu muszę Wam powiedzieć, że kurnik, że ten kurnik to nie jest taka zwykła plastikowa ścianka, bo zobaczcie, jaka gruba jest, jaka gruba jest ta ściana. Ona jest podwójna. Zobaczcie, to wszystko jest, to wszystko jest podwójna ścianka. Tutaj wewnątrz jest pusta przestrzeń, która stanowi izolację. Pamiętam, że na przykład hiszpańskie budownictwo opiera się właśnie na budowaniu podwójnych ścianek. Tam nie stosuje się żadnego ocieplania styropianem czy wełną mineralną, tylko izolacją jest powietrze. Podobnie tutaj, zobaczcie, właśnie te ścianki są, te ścianki są puste i dzięki temu ten kurnik y, będzie miał poniekąd izolację, tak. Grzęda, na górze grzęda, pod spodem zobaczcie taka półka, na którą, na którą spadają kurze odchody. Poniżej znajduje się dość duże gniazdo, w którym kury będą mogły składać jajka. Myślę, że na ścisłość spokojnie zmieszczą się tutaj nawet dwie kury. Nie wiem jak wasze, ale moje kury czasami lubią sobie razem wejść do jednego gniazda <laughs> i razem sobie siedzą, razem te jajka znoszą. Do tego gniazda mamy dostęp. Nie musimy, nie musimy wcale otwierać tutaj tych drzwi, żeby wyciągnąć jajka. Bo zobaczcie, tutaj mamy taką, takie drzwiczki, nazwijmy to, że są to drzwiczki inspekcyjne i przez ten otwór wyciągamy jajka. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, to zobaczcie, co mamy tutaj. Ta półka, na którą kury się załatwiają, możemy ją sobie bez problemu wysunąć, zabrać, wysypać gdziekolwiek, no może gdziekolwiek to nie, wysypać w odpowiednim miejscu te nieczystości, całą tą półkę na przykład umyć wodą przy pomocy węża, czy też przy pomocy myjki ciśnieniowej i czystą półeczkę wkładamy z powrotem do kurnika. Bardzo fajna, bardzo fajna, dopasowana sprawa. Kolejną rzeczą jest wejście, jest wejście dla kurek. Mamy tutaj również zamykane. Jest do tego taki trap, po którym kury mogą sobie do tego kurnika wchodzić. Ja myślę, że ten kurnik przystosowany jest również do tego, aby zamontować tutaj drzwi automatyczne. Myślę, że jest on w pełni kompatybilny do drzwiczek automatycznych, natomiast moja wersja jest taką wersją podstawową, bez dodatkowego wyposażenia, bo z tego co widziałem, to występują dodatkowe akcesoria przystosowane właśnie do tego, aby w takim mobilnym kurniku te akcesoria sobie montować. Kto ciekawy, gdzie można sobie kupić tego typu kurnik oraz akcesoria do tego kurnika, to oczywiście link do strony internetowej, gdzie można sobie te rzeczy zakupić, umieszczę w opisie pod filmem. To tak jak zwykle. Natomiast chciałem pokazać Wam jeszcze, jak wygląda sufit w tym kurniku, bo oczywiście sprawa odpowiedniej wentylacji w kurniku jest sprawą bardzo istotną, której pominąć nie można. I teraz zobaczcie, tutaj sufit również jest, również jest podwójny i podwójnie yy, ocieplony, bo tak, bo tutaj mamy jedną, jedną płytę, która jest wewnątrz pusta, ale zobaczcie, tam nad nim jest ten właściwy dach, czyli ten.
A tutaj jest otwór wentylacyjny. Tutaj również można przykręcić odpowiedni wentylator, który również można sobie zakupić jako dodatkowe akcesorium. I taki wentylator jeszcze dodatkowo będzie wspomagał wyciąganie tej nadmiernej wilgoci z kurnika, o ile, o ile będzie taka potrzeba. Ja póki co będę sobie testował ten kurnik bez żadnych dodatkowych akcesoriów. Pod kurnikiem znajduje się stelaż. Ten stelaż również montujemy przy pomocy dołączonych do zestawu śrub. Wszystkie śruby oraz wszystkie okucia e, zrobione są z wysokogatunkowej stali. Zobaczcie, to jest stal nierdzewna, więc nie ma tutaj takiej opcji, żeby te śruby, żeby te gwinty zaczęły nam rdzewieć. I teraz bardzo ważna wiadomość, czyli to, o czym mówiłem na początku, że kurnik nie boi się pasożytów, kurnik nie boi się ptaszyńca. Zobaczcie, tutaj dzięki temu, że ściany mają gładkie powierzchnie, tutaj nie ma za bardzo gdzie zagnieździć się kurzy ptaszyniec. Natomiast nawet gdyby udało się jakimś osobnikom zagnieździć w tym kurniku, to wtedy bierzemy kluczyk, odkręcamy te śrubki, rozkładamy kurniczek jak klocki Lego, bo tak, tak, ten kurnik składamy z przyjemnością. Jeśli ktoś w dzieciństwie lubił bawić się klockami Lego albo Lego Technic, to montaż tego kurnika będzie dla niego czystą przyjemnością. Ale tak jak powiedziałem, poradzą sobie z tym również osoby nie mające jakiegoś wielkiego doświadczenia, doświadczenia mechanicznego, monterskiego, bo wszystko y, opisane jest w załączonej instrukcji. I wtedy rozbieramy taki kurnik, czy nawet profilaktycznie raz na jakiś czas rozkładamy go na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sześć właściwie, może trochę więcej niż sześć takich głównych elementów. Wszystko w prosty sposób rozkręcamy, myjemy myjką ciśnieniową i sayonara. Ptaszyńcu, piórojadzie, pchło, czy jakikolwiek inny pasożycie, który chciałbyś się zagnieździć tutaj w tym kurniku. Bardzo fajna sprawa dla osób, które nie chcą mieć podobnego problemu jak ja. No bo nie sztuka jest wybudować kurnik drewniany, a później prowadzić walkę z ptaszyńcem. Ta walka jest oczywiście możliwa, żeby ją wygrać, ale mimo wszystko zawsze to spędza sen z oczu takiemu hodowcy. Kurki wtedy również cierpią, nie są szczęśliwe. Ktoś z widzów napisał mi, że kury y, mieszkające w kurnikach, w których grasuje kurzy ptaszyniec, to każda noc dla takich kur jest istnym piekłem na ziemi. No wyobraźcie sobie, w poprzednim odcinku mówiłem, że w ciągu dwunastu tygodni z jednego tylko ptaszyńca może namnożyć się ich aż prawie ćwierć miliarda. Więc patrząc na to, moi drodzy, z perspektywy czasu, jak zaczynałem swoją przygodę z kurkami, kiedy budowałem swój pierwszy kurnik, nie miałem jeszcze pojęcia o tym, że coś takiego można sobie kupić i w prosty, łatwy i przyjemny sposób przy użyciu dwóch, dwóch narzędzi, no bo tutaj stosujemy jedynie klucz płaski, trzynastkę oraz klucz taki imbusowy, bodajże czwórka albo piątka, już w tej chwili nie pamiętam, że łatwo, szybko i przyjemnie możemy zmontować sobie w ciągu godzinki taki kurnik. W dzisiejszych czasach życie pędzi tak szybko do przodu, że warto je sobie ułatwiać, upraszczać. Dlatego jeśli uznasz, że taki kurnik jest właśnie dla Ciebie, to w opisie pod tym filmem znajdziesz link do tego kurnika. Ja raz jeszcze ze swojej strony powiem Wam, że jestem bardzo miło zaskoczony tym, jakiej jakości jest to produkt, bo na zdjęciach nie wygląda. Podsumowując jednym słowem, no sztos, po prostu sztos. Nie spodziewałem się, że ten kurnik będzie aż tak dobrej jakości. Nabieram coraz większego zaufania, słuchajcie, do tej marki, bo nie jest to pierwszy produkt marki Kerbl, jaki znajduje się w moich kurnikach. Zresztą ci z Was, którzy oglądają kanał, doskonale o tym wiedzą. Moi drodzy, tym akcentem już się z Wami żegnam. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Czekam na Wasze komentarze. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.